Witajcie ludziska, ja jestem TheSauer sto dwadzieścia trzy, a to jest?
Witold osiem, witamy w naszym odcinku.
To jest pierwszy odcinek serii Let's Play Minecraft Multiplayer.
Zapraszamy.
Kości.
Fajnie.
Masz strzałę, łap.
Dzięki.
Rąbiemy drewno. Chodź.
A ja mam jeden drewna.
Szpan.
No.
Wielki. Tum. Mozolny proces, jak nie wiem co.
Mam trochę. Dobra, ja zrobię crafting table.
Aha.
A tak na szybko.
Tum. Jak mnie to wkurza, to początko, początki rąbania drewna.
Y, Czy zrobić coś?
No, może zrób siekierę.
Dobra.
I kilofa drewnianego.
Chodź tu. Chodź. Masz siekierkę? Masz kilo.
T H X.
Bo spojrz. Ty, ej, a może za chwilę dokopiemy się do kamienia, to zrobimy sobie kamienne rzeczy.
Dobra.
Dobra, to ja...
Ale to, to tylko kamienia, ja zrobię drewno. Tak, zrobię drewno, bo umiem czarować.
Dobry.
Aha. Aha. Mhm.
Ej, dużo tego zrobić, yy, kamienia zrobić? Czy wziąć?
No, możesz wejść, wziąć trochę.
Znalazłem żelazo.
To, a, a to kamiennym. Chyba. Nie wiem.
Dobra, to na razie na razie zostawię.
Dobra, ja wyzbieram sporo, żeby było chociaż sześćdziesiąt cztery pni.
Spoko.
I krzycz co jakiś czas, żeby szum trochę mijał.
Dobra. E, dobra, czekaj, ja tutaj zrobię yy, siekierę, czy nie?
Zrób może wszystko.
Kamień.
Full zestaw.
Dobra. E, tylko, a dobra, nie, to poradzę sobie.
Korna do wody wpadło.
<sighs> Po prostu ekscytuje, ekscytuje mnie to.
No, początki są zawsze nudne.
A jak?
Dobra, gdzie ty jesteś? O, chodź.
Ja rąbię.
Mm, czekaj, masz kilof, masz łopatę i masz siekierę. A ja idę po ten. Idę po to żelazo.
Mhm. Je, nareszcie szybciej.
Słyszałem ostatnio, że ma wyjść jeden siedem.
No, ma wyjść. Ale kiedy to nie wiem.
No, ja też nie. Mam nadzieję, mam nadzieję, że szybko.
Aha, okej. Mów głośniej, jakbyś mógł.
Dobra. Spoko. Oj, gdzie jesteś?
Fajne rzeczy mają podobno dodać, nie?
No jakieś mają właśnie.
Dobra, styknie tyle drewna.
A ja nie wiem, gdzie jest moje żelazo.
Dobry jesteś.
O, bardzo.
Styknie siedemdziesiąt jeden dni.
<laughs> y, aha.
<laughs> Masz troszkę.
Moje, moje hobby?
Masz to, bo to mi zawadza.
A, dobra. Jak ci przeszkadza, to fajnie masz. O.
Idziemy zaraz znaleźć chyba jakąś jaskinię, nie?
Tu chyba jest moja... O, tak, moje, ehe, tak, fajnie. Znalazłem.
Brawo, Jetty.
Jest, mam żelazo. Mam żelazo, mam żelazo. Ej, chodź tu pomóc.
Krzyknij!
Strasznie ciemno tu jest.
A no to musi, trzeba znaleźć węgiel.
Dawaj zrób y, drzewny.
Dobra, chodź może gdzieś. Bo mnie wkurza już to miejsce.
No, mnie też trochę, bardzo. Y, a co byś powiedział na to, żebyśmy sobie poszli w prawo?
Spoko.
Moje prawo oczywiście.
No to chodź.
Chodź.
Tam jest jakaś jaskinka.
Gdzież, gdzie, gdzie?
Chodź. Co me on?
Idę za tobą.
Ale jaskinia, żeby go tak szczyściło i postawiło obok.
O cię, przepraszam. Ty nie przepraszam.
Nie no, ale tam to już coś jest, naprawdę.
O, no tamto i ja. Ej, ja idę po kwiatki, bo są obok.
Dobra. Ja idę ogarnąć, co tutaj jest i co jest wyżej.
Jest węgiel.
Gdzie? To kop.
Tam taka... Widzisz?
Ja nic nie widzę, ja idę w jaskinię jakąś.
A, dobra, czekaj, to ja za chwilę pójdę po ten węgiel.
Wow, jaka jaskinka. Żeby go tak.
Duża? Bardzo, tak?
Tak wielka. A tu jest jakiś fajny tunel. Naturalny. O! Tu to coś jest, tylko że tutaj nic nie widać.
Ja za chwilę będę miał węgiel, to zrobię nam pochodnie.
O, jest węgiel, więcej tego węgla.
Aha.
No, stary człowiek.
Kurna, głośnik mi spadł.
Aha. Fajnie. Człowieku, ile węgla tu jest?
To zbieraj, zbieraj.
Będziemy mieli zapas.
Ja jeszcze, w-, ja tu wchodzę jeszcze.
Jakie zapasy będą?
Ja tu oczywiście wszystko widzę.
czternaście. Ej.
Tak.
Starczy czternaście?
No chyba starczy.
Ej, ty jesteś w tej jaskini?
Ja to w ogóle obczajam, co tu jest. O, węgiel. Zaraz, ty tam bądź, ja sko-, skombinuję jakąś jaskinkę na przykład, albo coś wykop, żeby było na pierwszą noc.
Ja idę, czekaj, ja jeszcze znalazłem taką fajną dziurę jakąś. Nie wiem, czy tam może nie będzie jakiejś jaskini ciekawej. Aczkolwiek wąt, tak, ale ogromna.
<laughs> Ale to, czekaj, ja tam byłem chyba.
Duża. Mi się, że jest.
Ta, ja tu byłem, ta, tam gdzie ty. Ta.
Gdzie ty jesteś?
Nad tobą.
A, u, ty, ty, o, jesteś.
Robimy pochodnie.
Ja mam pięćdziesiąt sześć.
Ja dwadzieścia cztery.
Dawaj kopiemy w dół, to zrobimy sobie jakiś dom.
Dobra.
Albo...
Chodź tu.
Dawaj. Ups.
Tak, brawo. Pod łopatę mi pójść, tak.
Ja, chodzę, ja, ja zrobię tu. Dobra, i chodź.
Kopiemy. Czyż to nie jest ekscytujące?
Czekaj. Eee, dobra, raz, dwa, trzy, raz. Czekaj, czekaj, no. Zawaliście.
<laughs> No co to?
No. O kurde, jaskinia.
Co?
Eee, no, jaskinia.
No lol! Aha, wielka.
No, dawaj, masz. Dobra, ja zakopię ją dirtem.
Też chciałem.
Musi być. Dawaj, tu będzie. A nie, dobra, tutaj będzie ten. Tutaj może jest okej. Lol, jaki duży house. To jest w ogóle dodamy.
Zawaliście duży. Czaśnij!
Dobra!
Aha.
Lol ma O X D. Czekaj, zrobię crafting table i zrobię schodki, bo mi się nie chce robić takich śmiesznych schodków innych. Jakby co, to się chyba noc robi i jest niefajnie.
Aha. Chyba nie styknie. Ach, styknie jak ulał.
Losie! Ja muszę...
Co ty robisz?
Wychod... No, tak.
Czy
Ale zrobię to, po to trapdura zrobię.
Dobra, ja pochodzę, po, zrobię to pochodnie. Ha, bardzo mądrzy jesteśmy. Pozostawiliśmy ładną dziurę. Gdzie bardzo chętnie by się chyba spawnowały.
Wełna! We, znaczy owca.
Wow! A ile dała?
E, dwa.
No, nie starczy nawet na jedno łóżko, to zawaliście.
Jupi.
Czekaj, ja idę, bo może to jest... To nie to świnka. Dobra, zabiję, zabiję świnkę, będą mięso dla pana.
Ja wracam do domu, nie wiem jak ty.
No ja też tylko zabiję też.
Re!
Ciemno się robi, hejo.
No to wracaj, hello!
Ale ja nie wiem, gdzie jest wyjście, hejo.
Brawo.
Stań nad wyjściem. A, dobra, już wiem, dobra, już, spoko.
Wbijaj!
Nie mogę, no nie mogę trafić. Dobra.
Ja robię kopalnię. Won.
Dobra, to robię z tobą. To ja mogę zrobić gdzieś tu. Ty, weź, mogliśmy coś wykopać. Dużo?
Wiedziałem, wiedziałem, że na gravel wlecę.
A, fajnie masz. Dużo masz pochodni?
Nie.
Ile masz?
dwadzieścia trzy.
No czekaj, chodź na górę, chodź na górę.
To znowu.
To się...
Y.
Aj, sorry, zabrałem.
<laughs> Właśnie.
Czym?
Dziękuję. O, żelazo.
Tak, nie, bez fartu ty grasz.
Oczywiście. Była ta jedna metoda.